Siemano widzowie, siemano po dłuższej przerwie na moim kanale. Bardzo was przepraszam, że była taka przerwa. Eee... Lecz zbanowali mi po prostu konto. No i zwyczajnie na świecie zbanowali mi konto. Nie mam pojęcia czemu, widzowie. Siema, siema Krystian Urbanek. Nie mam pojęcia czemu mi tak zrobili. W sensie mam pojęcie, bo wrzuca, wrzucałem Annę Marię Wesołowską na główny kanał, a jak się wysyła na jeden kanał, to się wiąże z innymi kanałami, no i tak to wygląda. Pogramy sobie chwilę kreatywa. O nie, ta piosenka. Yeah. Pink. Kurde, no dzisiaj mam bardzo słaby internet. Jak tam? Wszystko dobrze. Ale dzisiaj, tak jak mówię, mam słaby internet. Ajajajajaj. Bliżej do idoli Academy. Ło, internet. Nie no, mam, widzowie, widzicie? sto, sto pingu. Miałem sześćdziesiąt i mi tak ścinało. Czekaj, ciach, ciach. Czekaj, poczekaj, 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 poczekaj. Dobra. Nic nie piszecie na razie. Ło, ło, ło. Cztery osoby na live. Witam wszystkich. Witam bardzo serdecznie. Jak ktoś chce promo lub ocenkę, to zostawia subika. Pisze, że chce promo lub ocenkę i, i ci daje, nie? Automatycznie. Mam nadzieję, że mnie słychać. Siemka, wa... Ale z ciebie spoceniec. No, straszny. Viper, Raper, Viper, Viper. Dobra, nieważne. Nie znamy się.
Chcę byś yy, moją nową nutkę i dałbyś like. Spoko, mordo. Ojej, oj, dobra. Bierz mi do idoli mi. Prawd, mordo autorskiej chyba jeszcze nie masz. No jak masz, to mi się zaraz pokaże. Nie no, ale raczej nie masz. Jezu, ale
Chciałbym dzisiaj usnąć, chciałbym już nie wracać. Myśli w mojej głowie, ciągle ta sama praca. Staram się zapomnieć o starej historii, lecz jak bumerang cały czas ona do mnie wraca. Ciągła praca, popadam w euforię. Życie daje sens, ale nie w mojej głowie. Inni do przodu idą, lecz ja się cofam. Nie wiem, co ze mną będzie, czy to monotonia. W tym roku egzaminy, będzie się dużo działo. Stres, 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 pochłania moje ciało. Niby nowy rok, a ludzie tacy sami. Widzą w tobie tylko hajs, a ty żyjesz marzeniami. Po co tracić czas, gdy ludzie sieją nienawiść? Opuszczam otoczenie i płynę na nowej fali. Ej, i płynę na nowej fali. Płynę sobie z ziomami, nie zaprzątam głowy problemami.
Młody L do Z, łapy w górę. Jak się boisz, to znieczulę. Strach zabiera tobie chwilę, na które mocno pracuję. Sam byłem dzieckiem nieśmiałym i myślę, że dalej jestem, lecz się nie dostosowałem i robiłem to, co zechcę. L do Z, łapy w górę. Jak się boisz, to znieczulę. Strach zabiera tobie chwilę, na które mocno pracuję. Sam byłem dzieckiem nieśmiałym i myślę, że dalej jestem, lecz się nie dostosowałem i robiłem to, co zechcę. Nie, nie, popełniłem tyle błędów i za to przepraszam, mamo. Po prostu zniknąłem z kiełku, tyle czasu się zastanawiałem, jak mam z niego wyjść, więc zacząłem ignorować innych i poczułem duży jak Warszawa, moje flow jest jak Duchocin, bo to miejsce nie jest dla was. Moi ludzie z M D M Jabłonny mają kilka zasad: nie podawać ręki ludziom, którzy chcieli skrzywdzić brata. O, chodzą demony świata, psują marzenia tych, co od zawsze chcieli wyżej latać. O, jej głos mnie uspokaja, Aksawi zmieni wave, bo to mordo nowa fala. Młody L do Z, łapy w górę, jak się boisz, to znieczulę. Strach zabiera tobie chwilę, na które mocno pracuję.
Siema Darek Jagiełło.
Sam byłem dzieckiem nieśmiałym i myślę, że dalej jestem, lecz się nie dostosowałem i robiłem to, co zechcę.
Siema mordo.
L do Z, łapy w górę, jak się boisz, to znieczulę. Strach zabiera tobie chwilę, na które mocno pracuję. Sam byłem dzieckiem nieśmiałym i myślę, że dalej jestem, lecz się nie Nie dostosowałem i robiłem to, co zechcę.
Piosenka według mnie twoja, yy, według mnie, oczywiście moja ocena, bo nie znam się na tych wszystkich nutkach. Moja ocena to dziewięć i pół na dziesięć, nie? Może na dziesiątkę bym dał. Może na dziesiąteczkę bym dał, no dziesiąteczkę, dzięki za mordo, spoko. Możemy potem pójść na jakąś inną gierkę. Nie wiem, na przykład C S G O. W ogóle ktoś gra taki jakiś normalny? Nie. Git. Nie no, spoko, mordo. Może tam jeszcze parę razy przesłucham sobie tej pioseneczki. Siema, ocenisz mój nowy film? Mogę sobie zagrać? No możesz. Chyba. Ten.
I will soothe your pain.
Dzień dobry, to ja, Maciek z kanału Historia, która nas ciekawi. Dziś wam opowiem o Emilu Barchańskim. Młodsza ofiara stanu wojennego. Jego śmierć w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku to jedna z tajemnic stanu wojennego i końcowego się okresu władzy komunistycznej. W tygodniach stanu wojennego Barchański
Nie no, tutaj wiesz, nie będę jakoś słuchał jakoś, wiadomo. Ale wiem, widzę, że tu fajne informacje.
Komitetu Centralnego P Z P R, do
Jak sobie sobie przeczytałem, P Z P R, no, no. Lubię historię.
czego ostatecznie
Więc ocena... Oj, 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 osiem na dziesięć, X D. To włączaj Fortnite i programy. Cały świat, świat, mam taki sobie internet. Nie wiem czemu, ale słaby.
Więc jak ja wiem, no tak jakby iskałem cały świat. Aj, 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 aj. Ok, włączam. R. Filip Pro chce dołączyć do twojej ekipy. Zapraszam.
Witam.
Siema.
Witam. Witam, witam.
Siema, siema.
Masz jak na zawołanie.
Co?
Okej, super. E, masz na zawołanie wtedy. Bo nie za, ja nie za dużo. Nie wiem, chwilę.
Ale mam lagi.
No może edytujesz, Martynie, mordeczko?
Słabo edytuję.
Nie. Nie. Nie wyzywam.
Słabo. Lepiej bym edytował, jakbym ten. Miał dobry net. A dzisiaj tak zamula.
Ale w jednym momencie było dobrze.
No w pewnych momentach jest git.
Zrobiłeś, potem to mamy Eliza, może nie wziąć wszystko po kolei, dach, ściana, podłoga, Wielkanoc.
Siop, siop.
Weź się nagraj y, ten Q and A, czy jak to się mówi.
Nie umiem mont montażu robić. Musiałbym się, nau musiałbym się nauczyć.
No. No. trzysta pingu.
To nie jest takie łatwe.
A na co gramy? Na co gramy? Nie widzę.
No tutaj masz to. Co i to? M siedem K i pompa.
Bez mini?
Nie, bez mini, bez mini, poczekaj.
Czekaj, są gówno.
Dawaj.
Są gówno.
Dawaj. <laughs> Ło! Ale lagi widzowie. Co? Ojo, ojo, ojo.
Jak się teraz ogląda? To widzowie.
Ojo, ojo, dwa.
Ej, mogę dołączyć na live'a, ale się wyciszyć na live'ie?
Co mówisz?
Mogę dołączyć na live'a, ale wyciszyć live'a. Mądry jesteś!
<laughs> Nie wiem, rób co chcesz, ale żeby nie było przegłosu.
Poczekaj. A. A.
Jestem ojo, ojo, ojo.
Ja będę teraz widzieć, gdzie ty będziesz. Będę mieć ten podgląd.
Jezu, ale mam lagi.
Sinak U S T, oglądać amerykańskie teledyski. Jak on, a nie chińskie, a nie słychać? Nie chcę film robić.
Są amerykańskie teledyski?
Słychać mnie?
Nie, nie słychać.
Ale na live.
No słychać się, słychać. W sensie, w sensie ja nie słyszę, ale... Ale pewnie cię słychać, na pewno cię słychać.
Tu jestem. Nie podmienię. Co? Co, nie podmienisz. Mam, mam równe jeden H P. O, podmienił.
No, essa widzowie. O kurde, siema Filipek, siema, gra, grasz jakiś jeden na jeden? Custom Gamer. Nie gram jeden na jeden, ale jak coś możesz napisać nick i się dodam i sobie pogramy.
Moderatora Filipek ma. No posrało cię. A ja nie mam.
No ma moderatora, bo wysłał ponad, nie wiem, stówkę.
Wiktor nie ma, mam nadzieję.
Też ma, on też wysłał yy, ponad dziesięć złotych. Od dziesięć złotych jest.
Aha. Tak. Ty jeszcze nie wiesz o tym?
O czym? Nie, to wiem, że tam coś ten, że Filipek chyba za niego wysyłał.
No. No.
Ale no co z tego? V V Games była nazwa.
A czemu masz... Czemu nie masz Filipka?
Poczekaj, co mówisz?
Czemu nie masz Filipka w top donatorach?
No bo to jest inna strona z donate'ów P S C, no i nie mam top donatorów.
A ty, ty masz masz to?
No. Czemu nie grasz jakieś jeden na jeden? No Jezu, jak tak byczku chcesz zagrać jeden na jeden, no to napisz nick.
Weź mi zapromuj na TikToku. O.
Ale ja mam lagi, więc w sensie dzisiaj mi zamula net, więc...
Trudno. Wyślij link.
Ja ci nie będę wysyłał, nie będę ci promował TikToka.
Trudno to.
W dodatku są chyba trzy osoby.
No i dobrze. Może jakaś dwie obserwacja.
A ty...
Od, od tamtego dwa miesiące mi przyszło około dziesięć obserwacji.
Pog... To byczko napisz nick, to pogramy.
Oto.
Ej, chodź jeden v na V jeden, jeden v jeden.
Mogę na jedynce. Ja nie mam sasa. No co?
Chodź.
Jest. Ale nie mam sto na sto, idę się leczyć.
No to cię zabiję.
Ty kurwa, ty jesteś ułomny. No widzę dopiero tu twój laser. A czemu masz takie opóźnienie?
Jakie opóźnienie?
No opóźnienie masz, a na live, a na żywo.
No bo mam tak ustawione.
Nie mów tak.
Bo
Tak jest źle. Dla mnie.
nie jest jakieś duże. Jest jakoś tak trzy sekundowe.
Nie. Z pięć sekund do... Ja widziałem jak i dopiero ten.
No to pięć, no to to jest mało.
Dużo. Stówka. Tak, umiem podwójny da double. A ty nie umiesz. A, no. Co ona ci robi? Co? No.
Jest.
Boksik kishi?
Widzicie, widzicie?
Czupa pimuniania.
No to kasztan, napisz nick, to pogramy.
No kasztan, napisz.
Kasztan.
Kasztan, napisz w komentarzach, ile masz punktów na arenie.
Piu, piu. W komentarzu.
Masz gdzie?
Na czacie.
Masz damage? Masz damage, Artur Aim, proszę państwa. Jo.
Cztery osoby na live. Jo, siema, hej. Hop, hop.
Jo, jo.
To jest jakiś raper, jak napisać, jak napisał jo.
Ej, ej, tutaj kręcę.
Tutaj kręcę brzdąki, kręcę.
I inne zaraz.
Ty masz jeden pocisk.
Ja mam inne, ale przez live to ja nie mogę.
Jeden pocisk w jednej ręce, w drugiej masz...
No ja bym ci to ci zrobił, tylko się zablokowałem na kilka minut. Ja cię pieprzę. A, ale... Zró zróbmy chowanego z widzami.
Kurde. O, człowieku, są trzy osoby, a ty chcesz chowanego.
<laughs> Co jest?
<laughs> Odklejone widzowie. Jo, siema, siema.
Jo, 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 tutaj robię, ej, ej.
Essa, powiem wam z Filipem Pro.
Ej, możesz go zarapować. <laughs> Przeklinanie.
Tutaj kręcę <laughs> piłeczki.
Możemy potem iść na arenę.
Ej, a masz lagi?
Właśnie skończyły mi się. W sensie tam czasami mam, no ale...
Czekaj, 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 czekaj! No nie, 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 shiton, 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 shiton. Shitona.
Nie trafiłem sobie widzowie.
Idzie na klipy to. Gdzie to na klipy?
Siema Gosia.
Asa.
Siema Gosia.
Gdzie to na klipy? Gdzie, weź mnie, weź mnie oglądaj, ja chcę się też pochwalić. Moimi edytami. To weź.
Nie będę ciebie oglądał, Jezu.
Oglądaj mnie.
No to sobie otwórz swój kanał.
Będziesz. Ale ja będę mieć, boję się, że będę mieć tyle osób, że będę się wstydzić.
No nie wiem.
Ścięło cię, byczku.
Nie ścięło mnie, byczku.
Ola. A ok. Nikola.
Wszyscy piszą hej, ja nie, nie piszę, potem jest...
Jest Filipek? Jest Filipek?
Nie wiem.
Ty. Czekaj, jedna osoba. A czemu jest jedna osoba?
Nie wiem, czemu jest jedna osoba, no. Czemu ty się o mnie takie rzeczy głupie pytasz?
Czekaj, ja się zboksuję, nie bij.
Będę cię bił, bo, bo się budujesz, to to będę cię bił, no.
No nie bij! No nie bij! Jesteś kasztanem, kurwa. Jedna osoba ogląda. Jesteś kasztanem, jesteś kasztanem, jesteś kasztanem. O kurwa. A ja jestem od początku live, bo jestem
No to jak jesteś taki dobry, to zabij mnie teraz.
O nie, bo mam loła.
No właśnie, o to chodzi.
Dobra. Zabiję cię. Poedytuję.
Ale mam lagi.
To już jest dwadzieścia minut.
Ale mam lagi!
A, bo mam cios.
Nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, takie mam lagi.
Kur, ja jestem skilofa. To będziemy popatrzeć przez widzami.
Dzień dobry z Excelita, no siema, siema.
Ty, ale bym to na klipie wziął. Bym wstawił. Pro skilofowanie.
Jezu, ale widzę lag.
Wszystko tu jest moje. Prawie. Jeśli weźmie na to live. Weź mi wycisz na tym live.
Ojej, nie wyszedł edit kursik. Edit kurs.
Edit kursu jest takie coś, pa.
No patrzcie na niego, jaki to jest bot.
O ty frajerze, się to... Kurwa.
Widzowie, piszemy, nie lubimy Filipa na czacie. Wyzywa mnie.
No i patrzcie. Chłop ma chyba trzydzieści pingu kontra dwieście pingu i mi jeszcze tańczy.
Hmm. dwieście, patrzę na live'a, to masz pięćdziesiąt.
No, pięćdziesiąt.
No to sprawdźmy.
W, w, w śnie.
Ej, czekaj, nie bij.
Dance for me, dance for me, dance for me. Oh, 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 oh. Never see anybody do that thing do before.
O.
T, C.
Nie popisuj się. Ej, zrobię <laughs> gówno majty kiedyś?
No, ty zrobiłeś.
Ło. O ty, ja nie, ty. Nie umiesz.
Ja nie robiłem.
O, ocenię to ocenię.
A ty jesteś, ty jesteś ułomny.
<laughs>
Patrzcie, widzowie. Mam trzysta trzydzieści pingu, ale mnie nie trafia.
Jaki ty jest? A czemu cię zabiłem? Jak ja cię nie trafiłem? Wszystko ci trafiłem.
No nie trafiłeś tam z sześć strzałów chyba.
Chyba ty może... A z czego?
Sem siódemki.
No już trzy strzały, kurwa. Trzy strzały to. A wiesz, jak ja jestem teraz ubrany? Ty, ej, zbliżaj się y, do chłopaka, czy woli bikini, czy y, ten, czy normalne ubranie.
To sobie powiedz.
A pewnie ty byś bikini, nie?
To sobie powiedz.
Byś bikini ubrał?
Jezu, ale jesteś ułomny.
Bober, czytam. A wiecie, nazwa na YouTubie bober kropka p l.
No nie wiem, bo ci odwala jak mam live'a.
No, dwa. Debil.
Jakieś gówno majtki i mówisz.
Patrz, patrz, patrz jaki...
Patrzcie, co on robi. On myśli, że jest dobry.
Dobra. Czy ja nie jestem dobry? Patrz to!
No chłopie, jak ty sobie zrobiłeś żółte schody i tam stałeś.
No tak pro playerze robię.
No.
Tak, Filipek robi. On jest pro playerem.
Tak robi, ale jak ktoś mu wbija do boksa, nie.
To co myślisz?
Chłopa nie ma w boksie. Czekam na niego. Żółte schody, jej!
No i kto lepszy? I kto? No zobaczmy, zobaczmy.
Ja mam czterysta czterdzieści pingu w tym momencie. Jezu, typało.
Nie, trzysta osiemdziesiąt! O, szukane!
Typało mnie.
Czemu zawsze jak się napieprza masz pinga, a jak się budujesz nie ma?
Nie wiem.
Nie wiem.
Nawet jak buduję, to mam duży ping.
O, ile masz?
dwieście.
sto sześćdziesiąt. No, no, dwieście, kurwa. sto dziewiętnaście.
No teraz nie. Jak się budujesz do mnie? <laughs> Nie, nagram cię i, i na stole pół stepa, jak cię robię. Na, ty masz dziesięć minut. No. No.
Dobra, ja idę na nara, nara. Dobra, widzowie, mama mnie woła, muszę zakończyć live.
Ale mi zabił.